Dobra, kupujemy wszystko, bo mnie stać.
A mnie nie stać, super. Ej, ale znowu X Matiego nie ma.
No.
Coś mu się nie ładuje chyba, co?
Nie, ładuje się. Has joined the experience.
No, ding, ding.
Wiesz co, na wyciszonym... Dobra, ja, ja na wyciszonym dźwięku będę to grał.
Ej, Patyk.
Dobra, spoko.
Patyk, nie dodawaj tego, nie dodawaj osób do grupy, proszę.
Mogę dodać patysiowego, jak chcecie.
To jest pra...
Nie, nie musisz.
Nie. Ale...
Patykowego mogę dodać.
No możesz.
Co?
Ta, patrzcie, tutaj ambush, bo już światło się tego.
Nie.
To jest?
Przecież nic się nie stało.
O Boże, ja mam na najmniejszych settingsach i się dziw... dziwię się, dlaczego kiedy wchodzę, to już światła mruga, mrugają. Tak jakby...
Nie no, ja... Dobra, pa, wybucha mi komputer. Dobra, graphics mode.
Proszę bardzo.
Mam na dziesiątkę, jak komputer mi wybuchnie, to tego.
O!
O, jeszcze raz idzie.
Już?
Ambush! Nie, to ambush jest!
Kurde, ambush.
Ambush na piątym!
To jest mega rzadkie.
Ta twoja matka jest rzadka. <laughs> Rzadka kakadudu. Ja to nagrywam.
Ej, klipa będzie trzeba robić.
No właśnie!
Jest, udało się, let's go!
Let's go!
Przeżyłem wreszcie ambusza.
Ambush na piątym, kurde!
Ty na piątym! Ambush na piątym, co jest?
To było mega.
Dobra, nagrałem to superancko.
Ja to,
Mam pamiątkę.
Ej, dobrze, że Patyk ma live'a.
ja to wytnę z live'a. No i ja dobrze, że ja mam live'a. Wytnę to z live'a.
Ty masz live'a, no to wyłącz go, bo... Yy... <laughs> Proszę.
A dla, niby dlaczego?
Ej, wy mówiliście, że to rush, a ja mówię jako jedyny, że to ambush i ambush te przychodzi.
No.
O!
Fuck off.
Dobra, fuck off.
Łatwe to jest, co wy.
Zaraz gracie teraz w Doors.
Tutaj
Fuck.
gramy, gramy w Doorsy.
Chris mnie dorwał.
Gramy w Doorsy i dostaliśmy ambusha na piątym.
Gramy w Doorsy!
To ktoś z was by mógł udostępnić ekran?
Zobacz sobie na live'a Patyka.
No właśnie.
Nie, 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 ja będę miał najlepszą jakość, ja będę miał najlepszą jakość. Bo mój komputer wytrzyma to.
Ej, idę na... Ej, jeszcze nie otwierajcie.
Okej.
Gdzie jest Timothy? Ja szukam Timothy'ego.
No Timothy ma być.
Tymoteusza, przepraszam, Tymoteusza.
No fuck off.
Lockpick się przyda.
No.
Córka mi zmarła. O, klucz!
Dobra. Już?
Klucz, no. Mam już klucz. W pierwszej szafce był.
Ej, ale ja mam mindfucka, że dostaliśmy ambusha na piątym.
Psyt.
Masz!
Chowaj! No przesłyszałem!
Jeszcze psy!
Proszę. Ej, wiecie, że ambush, znaczy raz czasami wraca, tak jak ambush?
Wiem, jak są zamknięte drzwi przed nim.
No.
Następny pytanie.
Twoja matka.
Rej, nie pytałem.
<laughs>
Nie wiem, ja po prostu dla beki tu. O, witaminki.
Żeby nie dostali tego.
No.
Mam witaminki.
O!
Co?
Władu na malinki.
Mam witaminę B sześć.
Jeszcze... Ej, dobra, ja zrobię zdjęcie tego.
Jej, będzie Timothy.
Gdzie Tymoteusz? Gdzie Tymoteusz? Szukam Tymoteusza w szafkach.
Proszę, Timothy. Timothy?
Nie.
Nie, po prostu on tak piszczy.
Okej.
Zjebany Jacek czy nie?
Gdzie jest Tymoteusz? Szukamy...
Zdarty Jacek czy nie?
O, klucz.
Gdzie?
E, klucz się nie przyda.
<laughs> Masz lockpicka. Ej, tu jest bateria. Kto chce baterię?
Nie, ja wszystkiego nie kupiłem.
Ja do mózgu.
Dobra, chodźcie, bo was, y, was glitch weźmie. O!
Fuck off!
X-Mati, chodź. <laughs> Ty jesteś dobry w tym.
No ja na was poczekam.
Ja sobie wezmę witaminki i po prostu tak przebiegnę.
Dobra. Czemu zawsze te pokoje ciemne muszą nam się trafić najgorsze?
O!
Czyli albo z kluczem, albo z tym.
Dziękuję. Ej, nie! To jest najlepsze właśnie teraz, bo dostaliśmy takie tego. Bo to było od razu na początku.
O, nie mam psyta, nice.
O, idzie Rush.
Idzie rush. Widzę tego śmiecia. Fuck off!
Ej, pierwszy raz mi się udało przeżyć tego. Ej, jeszcze Halloween Jacka musimy znaleźć i tego.
Może myślałem, ja myślałem przez chwilę, że ja Screecha znalazłem.
I The Shadow.
Ja nie mam psyta.
<laughs>
<laughs> Co jest?
Ja z,
Fuck off!
Dzień dobry.
z Jacka się gonię. Dobra, po prostu idźcie do przodu.
Co wy się boicie w to? Okej, dobra, już y, pozbyłem się psyta.
Ja w ogóle coś psyta nie mam.
Boże, już to nie jest straszne.
Ej! Światła mrugły.
Dobra, idź, y, Rush idzie, Rush idzie.
Ej, nie gadaj, że...
Rush idzie? Nie, dobra.
Co?
Chyba oczy.
O! Może Tymoteusz będzie? Tymoteusz? Tymoteusz, jesteś tu?
Proszę.
Nie ma Tymoteusza. No.
Ej, o, plaster.
O!
Dzięki.
A.
Ja dostałem Tymoteusza.
Jej, lighter, wreszcie, o kurde, ale jest pra prawie cały jest zepsuty.
A, bo ja zabrałem, a macie klucz? <laughs>
Właśnie nie mam.
Nie! <laughs> Pewnie gdzieś leży.
<laughs> Super. No. Ciekawe, może jeszcze na środku
Y.
A na tutaj był!
korytarza. Gdzie? Ej, faktycznie.
Mieliśmy szczęście, żeby dostać ambusza na takim tego.
Przepraszam.
Mm.
Rush idzie.
Dobra.
Fuck off! Dobrze, że mam, do,
O, o temacie psytów.
dobrze, że mam lighter.
Red... Widzisz, spacja działa.
No działa. Fuck off!
A! <laughs> Przecież
Róbcie trzysta sześćdziesiąt.
Gdzie tu się idzie?
E, normalnie. Dzisiaj normalnie.
Dobra.
O, oczka są już na ścianach.
Oczka. Dobra, psyta nigdzie nie ma.
Okej, czyli na czterdziestym, na trzydziestym dziewiątym bieganko. O, zapalniczkę sobie ulepszyłem, super. O jakąś jedną trzydziestą sobie ulepszyłem
Ej,
Ale jaki jest
zapalniczkę.
dobra.
wasz ulubiony
Szafki
Genialnie.
potwór?
przeszukujcie, szafki przeszukujcie.
Ej, nie stój w miejscu! Musimy szafki przeszukać.
No to przeszukuj.
Jaki jest wasz ulubiony potwór w Doorsach?
O, o, T-Pose zarobił.
O!
O!
<laughs> Kurde, T-Pose zarobił.
Znaczy, jaki jest wasz ulubiony potwór w Doorsach?
Ej, ratuj!
Bo mój to hit.
Ej, czy ja mogę kłamać, e, czy mogę kłamać, gdzie są e, te e, drzwi?
Nie, nie możesz.
Lewo.
Przód.
<laughs>
Ta, lewo. Ja ci dam lewo.
Prawo.
Prosto, kuźwa.
Dwa razy prosto było.
No.
Czekaj, trzeba szafki przeszukać.
Czemu moja kamera tak
Ty, o, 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 o.
Ała!
Umarłem.
Serio umarłeś?
Nie, ale ledwo co przeżyłem, bo ten...
Ja też ledwo co przeżyłem, powiem wam.
W ogień wszedłem.
biegłem w ogień?
Ja też.
Ja też wszedłem w ogień.
Mam witaminki. Czy witam...
Wszyscy weszliśmy...
O, trzeba iść do przodu.
Przód. Po prostu.
Yy, powiem wam szczerze.
A, jeszcze!
Fuck off.
Papeć Rajtusz.
A, do przodu trzeba było iść. <laughs>
Dobra, teraz róbcie kółka, żeby zobaczyć, czy...
Witaminki biorę.
<laughs> Lecą latte.
O.
Super.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Lecimy do tego gnoja.
Ja idę do przodu. Wyjdźcie na lewo i prawo. Co jest?
Ej, co jest?
Co jest?
Kurwa, dorwał mnie! Fuck off! Co to było? Co to było w ogóle?
Nie.
Co to
Co się
Ej, ale
było?
stało?
dostaliśmy...
Co to było?
Ej, dostaliśmy ambusza. Ej, czemu my dostaliśmy ambusza na tego? Na piątym i jeszcze tego.
Buga od figury.
Glitchowała się figura.
No właśnie. Ej, co ja tam...